Wybaczcie ten wstęp, ale musiałem trochę odreagować. A że wy jesteście na pierwszej linii, to poszło na was. Witam serdecznie, Odyn z tej strony. Kolejny dzień, kolejne przygody. Iłża, Białka, las z poprzedniego filmu. Jak ktoś oglądał, to wie, że dzisiaj będą poszukiwania na terenie teoretycznie jakiejś starej karczmy. To jest ten teren za busem i za moimi plecami. Chłopaki z stowarzyszenia Detecting Team Iłża dojadą w późniejszym terminie. Ja mam czystą kartę, mogę iść buszować. Powiem wam tak, w nocy -4, -5. Teraz godzina 9 chyba 5, bo musiałem oczywiście, czemu musiałem odreagować? A no wiecie, formularze trzeba było się naczytać i różnych wniosków pierdół. Człowiek nic z tego nie rozumie, ale jakoś musi z tego z twarzą wyjść. No, a teraz mamy około 14-15 stopni i ma być w dniu dzisiejszym 18. Klara daje równo. Gdzie ty jesteś? Tutaj kula mocy. Nie przedłużam. Pik. Ale bebech mały. Pierwszy sygnał. Każdy chce rozpocząć od wiadra. Duży sygnał i dość głęboko. Kopiemy. No niestety ten sygnał jeszcze jest dużo głębiej, ale tu jest zgoda do 50 cm. Tutaj mamy ślad po potyczce z 8 z 9 września. Jak Polacy tutaj walczyli z Niemcami we wrześniu 1939 roku. A jeżeli chodzi o samą tą, wiecie, tą karczmę, to nie mam pojęcia, kiedy ona tutaj stała i na jakiego typu monety przy tej karczmie można się napatoczyć, bo to z przekazu ustnego od nadleśniczego. No, pożyjemy, zobaczymy. Na razie mamy łuchę. Głównie liczę na jakieś ciekawe monety. Może złoty dukat, może ort z tej mojej listy. A może i nawet jakieś, nie wiem, 5 zł, 2 zł Piłsudski. To chyba takie najbardziej prawdopodobne. Ale wszystko będzie ciekawe. Cokolwiek jak się uda znaleźć, to będzie ciekawie. No, tyle muszę powiedzieć. Ale ładnie się, kurde, to takie złote to jest. Nic patynki nie zaszło patynką w ogóle. Nic a nic, złotowe. Tak jak widać na załączonym obrazku, 10 groszy jest miedziany, więc 49, tak? Chyba.
Idziemy dalej. Jakbyście się zastanawiali, gdzie balony z helem lądują, jak dzieciaczkom z rączki wypadną. To tu, o, to już chyba, nie wiem, piąty, szósty, od kiedy tutaj w Iłży łażę po tych lasach. Na Śląsku tak nie ma. Wniosek taki z tego, że w Iłży częściej dzieci dostają balon z helem. Serce mi dość mocno zaczęło bić, ale to nie przez ten przedmiot, tylko jakiś bażant się tutaj zaczaił. Nie wiem, czemu wcześniej nie odleciał, czy tam nie spieprzył, bo on zaczął spieprzać, nie odlatywać. I mnie wystraszył. Dwa ziko z PRL-u. Z tej dziury, o. Teraz znowu jakiegoś dzięcioła słychać. No nie jest to dzięcioł, ale wy ornitolodzy będziecie wiedzieli, co to jest. A to, co to ktoś zostawił? O, jakie masywne. Ja ci chrzanie. Łuska, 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 łuska. No wierzyć się nie chce, zobaczcie. Chyba moniak. No nie no, PRL. Weźcie coś, żeby się wylosowało lepszego. Jest i iłżański łańcuch z lasu. Kaje mój czempion. 13 rok, tak? 0180 FCIPL 5813. Kaje mój gołąb. Jest coś innego. A będzie to miało jakieś... Czy to jest takie płaskie po prostu? Chyba nic nie będzie miał. No niestety nic. Takie badziewko. Gdzie ta karczma? Przynajmniej coś innego jak łuska, nie? Dobre pół godziny nic nie wychodziło, cały czas marsz. A teraz wyszła taka tulejka. No i niestety urwał się ten drucik, bo tak to było, nie? Nie wiem, co to mogło być. Macie jakieś trafy? Ucha kolejna! A tam były przed chwilą 2 grosze. Idę już w kierunku auta na to, po to, żeby się napić i odpocząć chwilę. Myślałem, że coś ciekawszego będzie. A ładny sygnał, dawaj na żywo. O, ale płytko strasznie. Współczesna moneta jakaś będzie pewnie. No, już widać. I co to? 2 grosze współczesne. Już widzę swojego busa, ale widzę też... No właśnie, co to? Co to jest? Nie powiem wam, co to jest. Z gąski? Ciekawy kawał żelastwa. Ale zaraz będzie zarąbiście. Jak mi brakowało takiej pogody.
Pogibam se 5 minutek i spadam do lasu z powrotem. Po przerwie mamy Brenekę i Jarek dojechał. Słyszałem go. Tym razem nożyk jakiś taki dziwny. No, widać, że nożyk. Czy wam się to kojarzy z czymś z ekwipunku z drugiej WŚ, z polskiego ekwipunku? Coś to takie jakieś... Coś mi to świta. A to co to za przedmiot? No to ciekawe. Czy to bateria, czy co? Heh. Z dobrych 40 centymetrów kopaczka. Może nawet taka trochę starsza? Chust wie. Ktoś zakopał kopaczkę. Pod taką kępą dziura. I z tej dziury zaraz koło Polmosa, to jest co jest najlepsze. Jedna, druga kopiejki. Który rok tam chyba 19 widziałem, tak? Mikołaj II. Fajnie szczelę tą monetkę im. 18.
A, rozleciał się.
Rozleciał się, ale scyzoryk. Zawsze coś.
Zawsze coś.
Jarek mi krzyczał. Co to jest?
Już czyścimy. To jest klucz do wyciągania łusek z Browninga zakleszczonych w lufie.
Kurde.
Już czyścimy szczoteczką. To jest zasobnika od Browninga.
No to może Browning będzie. <laughs> Dwa ostatnio znaleźli, nie?
O, tak to wygląda. Tak to wygląda.
W tym u Artura na zgodzie.
O.
W zeszłym sezonie.
Tak to wygląda.
No to fajnie. A tam są jakieś sygnatury?
Wiesz co, to jest 100% Browninga. Bo już mamy takie jedno.
No dobra.
To powinno być złożone tam, jak chodziło, to powinno się złożyć jak scyzoryk w tą stronę, nie?
No.
Ale jak ruszymy, to urwiemy.
Jak motylek nawet. To się rozwali, no.
To się rozwali, no.
No to strzelamy to.
Strzelamy oczywiście. Zobaczymy, czy nie ma nic więcej.
Dobra, sprawdzaj. Znowu mnie Jarek woła. Maleństwo.
Zobacz.
O, jest lilijka ta
Harcerstwo może.
harcerska, dokładnie. Albo francuski też znak, oni się z tym utożsamiają, ale ogólnie no, harcerski. 18+. Las, w którym jest drzewo sprzyjające dendrofilom. Ty, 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 ty. Ty, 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 ty. A teraz jaki bebok tam wyskoczy. Normalnie tam pusto. Echo aż idzie. Trzeba się cieszyć, że tego tutaj w tym lesie nie ma dużo. Mój ostatni sygnał już dzisiaj. Rura udupcona z jednej strony, a z drugiej obcięta. Sygnał jak marzenie, ale niestety.
Ale zabawa na koniec. Skręcać tutaj bardziej. Tak jak widać na załączonym obrazku, finito. Myk, ja tutaj sobie na krzesełku siedzę, wypoczywam. <laughs> Skończyliśmy szukać, tak jak widać na załączonym obrazku. I jeszcze jutro tutaj przyjedziemy. Trzeba pognębić to miejsce. Mnie już plery bolą, a Jarek ma robotę do zrobienia. Więc w następnym ujęciu widzimy się tutaj z samego rana. Teleport w czasie i przestrzeni. Mamy kolejny dzień. Jestem u Jarka pod chałupą i zbieramy się tutaj. Jest godzina tam 9 z groszem. Zbieramy się, zaraz będziemy jechali na poszukiwania. Poszukiwaczy sztuk 3. Jest Indianin, jest Mariusz i będziemy próbowali w tym terenie coś znaleźć. Tak jak widać, posprzątany jest. To jest najfajniejsze, że są hałdy tych gałęzi. Jest to dość tak, no widać, że to jest aż płaskie. Można się tu pokręcić. Teren nie przeszukiwany nigdy przez stowarzyszenie. Więc zobaczymy. Ty byłeś tutaj wcześniej i namierzyłeś ten obiekt, który teraz pokazujemy. Jakaś taka tablica.
No właśnie.
Sprężarka. Pantograf boczny to jest reflektory. Pantograf to co to jest jakiś tramwaju? <laughs> Tu jest sprężarka. Tu jest pantograf lewy. Pantograf prawy. Tutaj tu są reflektory. A tutaj jest łącznik przyciemnienia. I to być może jest z jakiejś rolniczej albo z takiej jakiejś maszyny, która tutaj, no może nie takiej aktualnej, nie? <laughs> Zdecydowanie, ale jakiejś starszej, która była używana do takich prac leśnych. No bo co, pantograf? No mi się pantografy to kojarzą z jakąś koleją albo z jakimiś tramwajami, ale pantografy również jedno. Ale jak pantografy na lewo, na prawo wychodzą, pewnie od jakiejś maszyny. Ta ziemia jest fest ubita przez te kopary, czy przez to, co tutaj jeździło. Strasznie ciężko się kopie. Śruba. Pod pieńkiem sygnał dość duży. I przed chwilą guzik. Nie mi, tylko Indianowi. Denka z magazynka do Browninga, tak?
Mhm.
Browning to był ten RKS, tak?
RKM.
RKM. Jeszcze raz to nagram. Denka z magazynku od Browninga. RKM Browning. Zaraz zobaczymy, do czego się tam Mariusz dokopie. I dalej w tym dole. Co to by były? Kawałki sprężyny? Jakieś dziwne. Kółeczko. Co wy tak krzyczycie tam na tych koronach?
Pyciu. Jaki dziwny dźwięk. Na Tamizie tego pełno znalazłem. To jest końcówka z nożyka. Obicie tego drzewca. Tej rączki z drewna, nie? Na samą górę się takie coś wbijało. Może być stare, strzelę to. Zwiat za nami. Niestety nikomu się nie udało namierzyć nic ciekawego. I zmieniamy miejsce, póki jest jeszcze wcześnie. Przemieszczamy się w miejsce, gdzie była jakaś średniowieczna droga stara. I jeszcze jakieś inne tematy i pomnik tam jest. O, chyba jesteśmy już nawet na miejscu. Gdzie ten pomnik, o którym wspominał Indianin? No jest tam kawałek kamienia i krzyż. Teren jest mocno przeorany, natomiast z tego, co mówi Indianin, to tutaj jest ta droga. Ja tutaj teraz na jakichś 40 centymetrach takiego kawałka żelaza znalazłem okrągłego. Ciekawe, co to było. Może to moneta nie jest, ale jest to zdecydowanie stary klucz. Fest, fest stary. Ale fajny, nigdy tego nie znalazłem. Ciekawe, jak stary jest. Szczelony oczywiście. Masywny. Puszka? Pewnie, że puszka. Żubr. Ale muszę powiedzieć, że teren wymagający. I zaczepia się detektor o te chaszcze, o te bluszcze przede wszystkim. I pełno powalonych gałęzi. I znowu będzie puszka. A tym razem flaszka. Chrzanić flaszkę. No niewdzięczny teren do chodzenia. Pochwa. No fajne. A bagnetu nie było?
Idziemy.
A to masz dostawiony tam detektor, to żeś mnie wołał cały czas, a ja za tobą nawołuję. Trzymaj, no to idziemy. 50 metrów stąd są obozowiska tej Armii Krajowej, tak? 50 metrów stąd. I tutaj bagnet został trafiony, zaraz tam detektor widać. Dokładnie tam oparty. Idziemy w tamtą stronę. Łuska. Coś się dziać zaczęło w końcu. Łuski. 5 sztuk w jednym miejscu żelaznych. Mariusza żeśmy spotkali, ja się osobiście przeraziłem, bo się tu skradałeś w tych krzakach jak dzik. Ostrogę mówisz, trafiłeś, ale coś zgubiłeś.
Łopatkę.
I to nie jest mój sygnał, to jest...
Idę szukać łopatki.
Idziesz szukać, no. A tutaj taki łańcuch wylazł. Takie coś. Zaraz to wyczyszczę jeszcze. Cholera wie co to. Jarek mi narobił smaka. Dwa znalazł przy mnie, to mam ja. Średniowieczny Krzysiu. O Jezus Maria. O, piękne. Ten bagnet bardzo możliwe, że jest powiązany z tym miejscem. Obóz partyzancki, pole bitwy, Piotrowe Pole. Artur, z tego co wiem, bardzo chciałby tutaj poprowadzić poszukiwania. Tu są tablice jakieś pamiątkowe. Opis. Alarm, alarm, biegnę do swojego plutonu i kampanii. Ludzie już podrywają się z legowisk, krzyczę ile sił w piersiach, alarm.
I co? No i tutaj są zdjęcia tych partyzantów. I taka ciekawostka. Chłopaki z stowarzyszenia tutaj Detektor Team Iłża byli tutaj. Odpoczywali. Poodpoczywali, wstali i w tamtym miejscu koło mojego detektora orzełka trafili. <laughs> Taka sytuacja. Powiem wam teraz zabawną historię, która miała miejsce przed chwilą. Mianowicie Mariusz zgubił łopatę i poszedł jej szukać, nie? No i mówi, że się zawija, jak znajdzie tą łopatę albo nie znajdzie, to się zawinie. No i Indian dał mu tą pochwę z tego bagnetu. No i <laughs> teraz dostajemy informację, że <laughs> Mariusz zgubił tą pochwę. <laughs> Wracam już powoli, ale faktycznie widać tu tą średniowieczną drogę. Zobaczcie, jak ją widać. Tutaj cały czas idzie, jest takie wgłębienie. Szt, szt, takie wgłębienie jest. I w tamtą stronę idzie aż tam. I to kilka takich nitek było. Po lidarze było widać. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Tu jest oto znalazca dwa razy tego samego bagnetu. <laughs> A czy Boże pochwy. <laughs> A mówicie, że ten Mariusz załamany. I łopatę. <laughs>
Zapomniał wziąć z miejsca.
Nie, jedna druga kopiejki, też myślałem, że Dienieszka.
Jedna druga kopiejka.
Słuchajcie, podsumowanie tych dwóch dni moje. To nie jest jeszcze moja rzecz, ale tu mi chłopacy pokazali coś takiego. Wyszło. Ciekawa sprawa, tym bardziej, że jakieś tak zdobione jak muszelka to wygląda. No i z takich fajniejszych przedmiotów, no to Jarek je ma. Tego jeszcze nie zidentyfikowaliśmy. Jeszcze tam masz jakieś monetki, nie? No to tyle mi się udało <laughs> znaleźć. No, natomiast no, wypad uratował Indian z bagnetem razy dwa.
Pochwą.
No, pochwą, cały czas mówię pochwa, a tu bagnet, a tu pochwa.
Bagnet, bagnet, a tu pochwa.
No.
Dobra.
Takie buty. Teraz trochę odpoczynku. Trzeba się wykąpać. Jakiś taki... Co to? Nie dogoliłem się, czy uwalony jestem? Mniejsza o większość. Tyle jeżeli chodzi o ten film. Jak się podobało, możecie zostawić pierdołki. I do następnego. Trzymajcie się. Cześć.